Witamy w poszukiwaniu dzikich terenów do stworzenia niedaleko swego domu toru motocrossowego, do nawrotów, do prostych takich trików. Tutaj kiedyś terenówkami jeździliśmy, dziki teren, z dala od ludzi, żeby nikomu nic nie przeszkadzało, od jakiejś cywilizacji. Ten teren tutaj co jest, chcemy zrobić taki nawrót, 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 nawrót. Coś takiego, żeby trenować zakręty. Może zobaczymy, no jak tutaj nic się nie będzie działo, nikt nam nie będzie przeszkadzał, albo nie znajdzie się jakiś właściciel tego, to ewentualnie będziemy szukać gdzie indziej, ale na razie z tego co wiem, tutaj też obserwuję ten teren praktycznie całe życie tutaj. Całe życie jest ugór, tu się nic nie dzieje. Oczywiście las jest tam. To jest, do lasu nie wjeżdżamy, szlabany tam są daleko. Tam daleko, daleko, także to jest pod lasami taki teren. Z dala od ludzi, nie? No i zobaczymy, no. Tutaj wziąłem sobie, słuchajcie, taką oto podkaszarę i coś zacznę tworzyć. Zobaczymy. Może coś z tego się uda. No to zaczynamy. No niestety nie ma innego wyjścia. Straszne chaszcze, trzeba wytyczyć trochę tego toru. A jak to zrobić? Jakoś tak trzeba. Chyba nie wpaść jakoś rowu. O, tu już mamy przecinkę. O. <laughs> Trochę trzeba pojeździć. Zaraz kosiareczką przelecimy. Może się uda. Jedziemy do przodu. I zaraz przelecimy kosiareczką. Zacznie się jeździć. Zacznie się wyrabiać. No. O, i tu damy. I tu damy lewo 90 stopni. Tu damy prostą.
No, tu, tu, tu. Czekajcie, dzików nie będzie. Tu, tu, tu. Ale kurwa chaszcza. Dobra, trochę do tyłu. Przeorać. I tworzymy tor. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy, no. Niestety. Za darmo nic nie ma. Jak to każdy mówi, nie ma torów dzikich, które są zrobione i leżą sobie. Każdy ktoś się stworzył. No i my będziemy tworzyć tutaj. Proszę Państwa, właśnie powstał nowy tor. Busotor. I już są pierwsze jazdy. Za chwilę się sam zrobi. Proszę bardzo. Za chwilę się sam zrobi tor. Piękna sprawa. Jedziemy dalej. Trzeba go rezać dalej. A później dołożymy jeszcze parę zakrętów. Może kiedyś, jak nic się nie będzie działo, oponki, hopki się zrobi. Także to jest pierwszy owal zrobiliśmy taki. Tak, nawrót, tak, nawrót, nawrót, nawrót. Otóż młody właśnie testuje to. Pięknie. I tak, proszę bardzo. Tam jest motorzysta. Mamy tor. Jedziemy. Pierwsze koło. O matko, klapa nam się zamyka. Proszę zobaczyć. To jest nasz tor. To jest nasz tor. Przekoszony, przeorany. Tam jest on. O, widać go. Tu mamy nawrót. Niestety będzie nagranie trochę amatorskie. Nie widać motorzysty. Chyba leży. A my jedziemy. O. Jest. Robimy nawrót. Robimy nawrót. No i co? Tor jest. Jest jaki jest. Ale się sprawuje. Proszę zobaczyć. O. Kuba, zrób o! Zrób jeszcze kółko! Ale dudni. Niesamowita moc w tej CRF-ie teraz. Słychać go. Zobaczymy, jak wyjdzie z zakrętu.
Już jest na nawrocie. O, mokło go. Pięknie. Jest moc. I już jest na nawrocie. Piękne wyjście. Hamowanie. Pięknie. I tak, jest jaki jest, to są początki, ale już będzie trenować. Już podstawy ładnie łapie. Tam jest mała hopka. Później go objedziemy z kamerą. Tutaj coś dołożymy. Tam mamy cały teren do zagospodarowania, że tam tych drzew. Także coś będziemy robić. Zrobimy jakieś hopy, może jakieś bale tam. Tu zrobimy motocross, tam zrobimy jakiś tor enduro. A, go miochło. Pięknie. Bardzo ładnie. Tarczy, bo na dotarciu. Jak?
Dobrze! Ogień jest!
Jest ogień, zobaczcie, jak tłumiki chodzą. Rura. No co, widzimy się do później, nie?
No.
Daj żółwia i na razie.
Nara.
Przyjechałem z moją żoną Emilką pokazać jej tor. Jej dwóch synków.
To niedobry pomysł.
I ona się boi o swój samochodzik, że jej... Ale przecież RAV4 jest terenowy chyba, nie?
Absolutnie nie i nie wolno tu wjeżdżać.
A, i ona nie chciała, żeby tam po tych chaszczach jechać. Zaprezentuję teraz przejazd trochę przykoszonym. Jak żeśmy tutaj to zrobili. To tak jedziemy, jedziemy, tu ładnie. O.
To jest bardzo nieodpowiedni pomysł.
Tu mamy nawrot, lewo nawrot, albo naprawdę będzie zależy, z której strony będziemy jechać. Bo z jednej i z drugiej się dobrze jeździ. Tu mamy. O, patrzcie.
Mhm.
Tutaj tatuś wykarczował ładnie. O, widzisz, na hybrydzie, ale nie w czterech napędy ci włączyłem.
Zawsze ktoś nas wyciągnie.
Jedziemy na trialu. Zobaczcie, tu. 2021 Toyota RAV4. Samochód ma 1600 teraz kilometrów. No to trzeba go sprawdzać też w różnych terenach.
Tak.
O, zobaczcie sobie. O, przepraszam, bo upadł mi. Tu sobie jedziemy. O, te parktroniki w terenowych samochodach to niepotrzebna rzecz jest, Emil. Tak?
Nie.
O, jakie chaszcze są. I tutaj jest, tu jest hopka.
I tam takie kółeczko mamy. Fajny tor, nie? No i tu mamy wyjazd z tego toru, też jest bardzo interesujący. Witamy z domu. Ciąg dalszy debaty torowej. Młody rozpisał. Pseudo kombinujemy na kilku, no i doszliśmy do porozumienia. Kuba, że tutaj rozwinął. Tutaj mamy wjazd. Ten tor, który my zrobiliśmy, to jest ten owal tutaj, nie? No i młody sobie doszedł do porozumienia, że jak będziemy go dalej, będziemy coś z niego robić, to żeby ten kawałek wyłączyć z ruchu. I tak jak tu lecimy, tu lecimy, tu mamy nawrót. Później tak jak te kółko robiliśmy tu, to żebyśmy przebili na prawo, później znów na prawo, później lewo skręt, lecimy góra, lewa zawijka, na dół, prawa zawijka, góra, lewa, jeszcze raz lewa. Takim półkiem możemy wyjść gdzieś ewentualnie dalej, ale to zobaczymy. Dół, dół i tu on się będzie łączył. Taki myślę, że fajny prospekt tego toru. Tego, jak go powiększymy. No i tu gdzieś myślimy coś zrobić. Tu jakąś dużą bandę zrobić, taką nawijkę. Tu bandę to się mam nadzieję, że się porobią same. No i tu gdzieś trzeba będzie jakieś hopki zrobić, nie? Czy gdzieś na tym szybszym odcinku, może gdzieś tu z wyjścia zakrętu i tu hopa. Ale hopki to dopiero w późniejszym etapie. Chyba że tu się zrobi prostą. I tu się gdzieś ciachnie hopkę. Gdzieś się tutaj może jakieś te muldy. Coś wykombinujemy. No na razie mamy ten kawałek. Będziemy go tam trenować. Zobaczymy. Ale to jest taka perspektywa na przyszłość, żeby go zacząć rozbudowywać. To jest taki pierwszy etap rozbudowy tego toru. Ale to jeszcze wszystko jest na razie tutaj. Ale znając nas, to zaraz będzie tam. Wszystko się znajdzie. Na łące. Zobaczymy, co się będzie działo, jak zaczniemy jeździć. Ile znajdziemy widzów tego toru, także. Co, no projekt jest, prospekt jest, pomysł jest. No i myślę, że teraz trochę czasu złapać, bo taka pogoda dzisiaj u nas leje cały dzień. Nie można jeździć. Będziemy coś kombinować. Trzymajcie kciuki. No i łapkę góra. No i dawajcie te suby nam. Dawajcie, dawajcie. Będzie się działo. Trzymajcie się. Pozdrawiamy. Na razie.